Nie bądźmy gotowi, a róbmy. Bójmy się, a róbmy. Kreujmy. Twórzmy na co dzień naszą rzeczywistość i nasze treści, które są dla nas fascynujące, które nam dają energię i wysokie wibracje do działania. Gdy da się przestrzeń na oddech dla naszego dźwięku, dla naszej pewności siebie, dla wariacji związanej z poczuciem spontaniczności, z pozwoleniem sobie na to, tam się zaczyna magia. W dzisiejszym odcinku Potęga Głosu będziemy rozmawiać o tym, jak praca warsztatowa wpływa na poczucie odnajdywania tej potęgi w naszym ciele, ale także poprzez pracę nad pewnością siebie i nad praktyką możemy generować jakość sceniczną. Tę sceniczną w przestrzeni prywatnej i publicznej. Chciałabym dzisiaj Wam opowiedzieć o tym, jak pracuję z ludźmi na sesjach indywidualnych, ale i na szkoleniach grupowych. Jak odnajdujemy porozumienie, wspólny język i przede wszystkim jak potrafimy siebie wzajemnie zaskoczyć w momentach, które są często mocno nieprzewidywalne. O co chodzi? Przychodzą do mnie ludzie z różnymi tematami. Często dotyczy to właśnie głosu i tego, że czują się niesłyszalni, że ten głos jest czymś, co do nich nie przynależy albo jest przestrzenią dla nich obcą. Jak poznać swój głos? Jak się z nim zaprzyjaźnić? Otóż wiele, wiele lat możemy żyć, nie myśląc w ogóle o naszym głosie i o relacji z nim, a przecież towarzyszy nam przez całe życie. Gdy przychodzą do mnie ludzie, pytają o różne przestrzenie, jak zacząć pracować nad głosem, jak ten głos eksponować na co dzień. A zatem zaczynamy zawsze każdą praktykę od rozgrzewki dykcyjnej. Uelastyczniony aparat mowy to gwarancja tego, że mówimy od razu bardziej jakościowo. Do tego dochodzą nasze kąciki ust, gdy idą do góry i gdy mówimy na delikatnym uśmiechu, po prostu to brzmi lepiej. Łamańce językowe to kolejny etap, który przechodzimy zaraz po rozgrzaniu aparatu mowy, które przypominają nam, jak nasz język jest piękny, trudny i fascynujący i nigdy nie przestaje nas zaskakiwać. Bogactwo języka polskiego jest tematem, który mnie ekscytuje, gdy tylko o nim pomyślę, a co dopiero zaczynam o nim mówić. Zawsze z wielkim szacunkiem i zachwytem Patrzę na ludzi, którzy uczą się języka polskiego, na obcokrajowców. To jest dla mnie absolutnie fascynujące, że język polski staje się obiektem zachwytu osoby, która pochodzi z innego kraju i dla której inny język jest tym językiem pierwszym. Więc wielki szacunek dla wszystkich, którzy na przykład teraz nas słuchają i oglądają i którzy dysponują językiem polskim jako drugim czy trzecim językiem. To jest wielka sprawa i wielki zachwyt nad tym, jak nasz umysł może przyciągać to pragnienie do edukacji i nauki. A zatem, gdy mamy łamańce językowe za sobą, to później przechodzimy w sektor oddechu i tego, by pogłębiać nasze oddychanie, budować nawyk oddychania przeponowego. Bo gdy oddychamy klatkowo, gdy robimy przydechy, delikatne oddechy, które sprawiają, że się szybciej męczymy, to wtedy jakość naszego głosu również jest na słabszym poziomie. Rozgrzewka aparatu artykulacyjnego, łamańce językowe, a potem proces oddechowy. Zaprzyjaźnianie się z przeponą, to coś, o czym wspominam często w naszych odcinkach Potęgi Głosu, to jest coś, co jest pewnego rodzaju rutyną codzienną, czyli sposób, w jaki oddychamy, wpływa na jakość naszego głosu. Może mieć decydujący wręcz wpływ na to, jak odczuwamy naszą potęgę głosu. A zatem, gdy pracujemy na sesjach indywidualnych czy grupowych, to zawsze bierzemy na tapet pracę naszą przeponą. A jak najskuteczniej pracować tą przeponą? Korzystając z naszego ciała, z potężnej maszyny, która ma takie zasoby, o których nawet moglibyśmy nie śnić. I nie śnimy, ponieważ nie korzystamy często z potencjału, jaki drzemie w naszym ciele. A gdy wykonujemy bardzo aktywny wysiłek fizyczny w trakcie projektowania dźwięku, to wtedy ta produkcja dźwięku i wykonywanie wysiłku fizycznego sprawiają, że zaczynamy inaczej mówić, że nasz głos rzeczywiście odzyskuje tę potęgę, o której wcześniej tylko marzyliśmy. Gdy technicznie się przygotowujemy do tego, by korzystać z naszego głosu i potęgi naszego ciała, to jest wspaniały proces. Ale potem przechodzimy w inny sektor, w sektor tak zwanego profesjonalizmu scenicznego, czyli sektor mówienia w sposób, który jest lekki, swobodny, spontaniczny, ale z domieszką przygotowania. I tutaj rzeczywiście często są problemy. To znaczy, na przykład przychodzi do mnie pan, który jest adwokatem, bardzo poważny i mówi do mnie: nie mam w sobie spontaniczności, proszę to zmienić. Następnie ja przedstawiam mu plan działania, co będziemy robić i co będzie tematem naszej pracy, a on na to mi odpowiada: czy tutaj są ukryte kamery?
Oczywiście pół żartem, pół serio, natomiast dlaczego w ogóle przyszło mu do głowy, żeby to pytanie zadać? Bo awangarda pewnych ćwiczeń, które mam do zaproponowania w trakcie sesji, rzeczywiście wychodzi poza logikę myślenia o takim warsztacie. Dlaczego? Dlatego, że ja muszę wyprowadzić niejako z równowagi mojego warsztatowicza. Muszę go wyzwolić z tej strefy komfortu, by było niewygodnie, by było trudno, po to, by poczuł komfort w braku komfortu, bo to jest najlepsze, co możemy zrobić dla swojej kariery. Więc idźmy za tym. Nie bójmy się tego, że jest nam niewygodnie i trudno, bo tam czeka nas przygoda, tam nas czeka właśnie rozwój. Przychodzą do mnie osoby i mówią, że nie lubią swojego głosu, że potrzebują wsparcia w kontekście siły tego głosu, ponieważ w pracy od nich wymagają częstego wypowiadania się. I ja sobie wtedy tak myślę, rozumiem. W pracy, jasna sprawa. A co z naszym życiem, tym prawdziwym, prywatnym, w którym możemy czerpać z naszych zasobów? Jeżeli prywatnie pokochamy swój głos, jeśli prywatnie poczujemy jego siłę i moc, tam się zaczyna magia. A zatem praca może być pretekstem do zupełnie nowej przygody, do tego, by odkryć w sobie potencjał mówcy, by odkryć w sobie potencjał twórcy scenicznego. To jest zapowiedź pięknej przygody, do której wszystkich nas gorąco zapraszam. Dzisiaj mam na sobie marynarkę w gazety i nie bez przyczyny, ponieważ chciałabym skorzystać z pewnej metafory w trakcie dzisiejszego odcinka Potęgi Głosu. Chciałabym, żebyśmy sobie wyobrazili, że wszyscy jesteśmy naczelnymi naszej gazety codziennej, którą wydajemy codziennie o poranku, gdy otwieramy oczy i witamy nowy dzień. Co wy na to? Wyobraźmy sobie, że dzień wcześniej projektujemy treści, które wychodzą o poranku w naszej gazecie codziennej, a także planujemy, jakie będą fotografie, ilustracje, informacje, wywiady, zapowiedzi, może nawet plan telewizyjny, czyli programy, które mamy w sobie albo które chcemy wyprodukować. Co jeśli taka gazeta będzie nasączona jakością i treścią, która satysfakcjonuje nas, która wprowadza nas w dumę, w zachwyt i po prostu w zadowolenie. A gdy tak będzie, to wtedy nasze otoczenie, które będzie odbiorcą naszej treści, poczuje podobne zadowolenie, satysfakcję, fascynację naszą treścią. Bo gdy nasza treść jest utkana na fundamentach jakości, nie mamy konkurencji. Wtedy też aspekt związany z autocenzorem, z tym, że ciągle porównujemy się do kogoś, albo ciągle wydaje nam się, że jesteśmy niegotowi, niewystarczający, albo nie jest to właściwy moment na otwarcie rozdziału w postaci redaktora naczelnego własnej gazety, to idzie w zapomnienie, bo nigdy nie będziemy wystarczająco gotowi. A zatem nie bądźmy gotowi, a róbmy. Bójmy się, a róbmy. Kreujmy. Twórzmy na co dzień naszą rzeczywistość i nasze treści, które są dla nas fascynujące, które nam dają energię i wysokie wibracje do działania. Tam się dzieje cuda. I właśnie to wszystko, o czym mówię, to są elementy, które są częścią mojej codzienności, dlatego się z tym dzielę. I czasami widzę, jak mój entuzjazm w trakcie warsztatów zaskakuje moich odbiorców. Bez względu na to, czy to jest sesja solo, indywidualna, czy warsztat grupowy. Gdzie ja się zachwycam drugim człowiekiem, którego spotykam. Gdzie ja zawsze szukam w drugim człowieku dobra, jakości, wyjątkowości. Bo to jest dla mnie filozofia i misja w mojej pracy. Szukanie fantastycznych rzeczy w ludziach, z którymi pracuję. Bo to daje mi paszport do budowania relacji tej szczerej, prawdziwej, autentycznej, do tego, by pokazywać ludziom, jak dużo dobrego mają do zaproponowania, a oni nie zawsze to widzą. Dlatego w trakcie sesji nagle się okazuje, że gdy pracujemy nad jakimś ćwiczeniem i mówię, to świetnie pan zrobił, tu pani pięknie zabrzmiała, tutaj się wydarzyło wiele dobrego i zaskakującego. Często słyszę w odpowiedzi, ale jak to? Ale to dobrze brzmiało? Naprawdę? I co się okazuje? Że przez lata dzieciństwa, wczesnej młodości, potem dorosłości słyszeli w różnych środowiskach, że to, co mówią, nie ma jakości, nie ma wartości, że ich głos nie jest ważny. A zatem, gdy mają program, w którym tkwią przez lata, że ich głos nie ma znaczenia, To będąc dorosłym, będąc wręcz nawet na wysokim szczeblu w firmie, korporacji, na zebraniach zarządu, mówią, ale ten głos jest wsobny, wewnętrzny, nie do końca słyszany, bo nie ich, bo stłumiony, bo zatrzymany w czasie. A gdy da się przestrzeń na oddech dla naszego dźwięku, dla naszej pewności siebie, dla wariacji związanej z poczuciem spontaniczności, z pozwoleniem sobie na to, tam się zaczyna magia. Jednym z wielu ćwiczeń, które robimy, to ćwiczenia na improwizacje aktorskie, gdzie wchodzimy w rozmaite role. I uwaga, te role potrafią być bardzo zaskakujące. To nie tylko role, gdzie dany warsztatowicz wchodzi w przestrzeń bycia detektywem, policjantem, złoczyńcą, nauczycielem, adwokatem, pianistą, ale również stają się postaciami takimi jak łóżko, ołówek, tęcza. Do tego dodajemy emocje, strach, złość, gniew, zachwyt, wstręt. I miejsce, w którym się znajdujemy. Plaża, samolot, winda, łazienka. Wyobraźcie sobie, jak tu stać się podekscytowanym ołówkiem, który jest w łazience. Brzmi <laughs> niewiarygodnie, abstrakcyjnie. Oczywiście i tak właśnie ma być, ponieważ wyprowadzamy z równowagi i logiki myślenia o sobie naszego warsztatowicza i wtedy musimy stanąć w prawdzie ze sobą. Odchodzę od siebie, wychodzę ze strefy swojego komfortu i staję się ołówkiem podekscytowanym w łazience. I tworzę na ten temat monolog. I nagle czuję, że mój głos inaczej brzmi, że inaczej oddycham, że czuję inaczej swoje ciało. I tu wchodzimy w przestrzeń trójkąta twórczego. Tak to nazywam. Połączenia oddechu, ciała i głosu. A w ich środku znajduje się nasza wrażliwość, intelekt, wyobraźnia. Dlatego tak ważne są improwizacje i pozwolenie sobie na to, że w momencie, gdy przychodzi do mnie człowiek i mówi: nie mam spontaniczności, proszę to zmienić. Gdy przychodzi do mnie człowiek i mówi: mam osobowość chomika, chcę być tygrysem. Gdy przychodzi do mnie człowiek i mówi: nie wiem, czy zdołam na tych zajęciach pracować bez wcześniejszego napicia się kieliszka wina.
Gdy przychodzi do mnie człowiek i mówi: nie jestem słyszana, słyszany w domu. Jest to dla mnie problem. Wchodzimy w sektor wyobraźni, improwizacji, wychodzenia z siebie i treningu, który otwiera zupełnie nowe pejzaże. Pejzaże widzenia siebie jako twórcy. I cały czas będę to powtarzać, że jesteśmy artystami, jeśli to, co robimy, robimy z miłością, z pasją, z zaangażowaniem. I to słowo artysta przypisane ogólnie ludziom, którzy występują na scenie, dla mnie jest słowem, które jest przypisane każdemu, kto to, co robi, to kocha. A tam, gdzie miłość, tam jest sztuka. Bo miłość jest sztuką samą w sobie. I mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie. <laughs> W trakcie warsztatów jest dużo lęku, dużo strachu, dużo niepewności. Ale wszystkie one, bez względu na to, czy pracujemy indywidualnie, czy w grupie, one powoli zamieniane są na ciekawość, na aktywność, na głód przed nieznanym. Dlatego tak bardzo ważne jest zaufanie pomiędzy nami, pomiędzy tym, co proponuję na zajęciach, a pomiędzy moimi warsztatowiczami. Przed każdymi zajęciami podchodzę do tego warsztatu z ogromną pokorą i z tym, że nie wiem, co mnie spotka. Nie wiem, z jaką wibracją, wysoką czy niską, się zetknę. A zatem muszę być gotowa na każdą reakcję, na każde brzmienie duszy. I to jest jeden z tych elementów, które uwielbiam w mojej pracy. Warsztat to proces, warsztat to spotkanie, warsztat to odkrywanie po kolei kart naszej osobowości, tożsamości, temperamentu i sprawdzania siebie, na ile jestem gotowy, żeby wejść do obszaru, który może być nieznany, do naszego ciała, który jest naszym jedynym domem. Gdy o niego zadbamy, zaopiekujemy się, to poczujemy na nowo jakość. Dlatego tak namawiam do tych warsztatów, żeby odkrywać w sobie ten potencjał.